Czekaj, jak to Michał mówił? Pamiętam twój tekst. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Susz.
Dobra, dobra, dawaj.
Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Wiktoria i Hania. Ogólnie Michał ma aktualnie lekcję, więc my się dzisiaj zajmiemy kuchnią. <laughs> I no, Wika powie, co będziemy robić.
Będziemy robić fajną zapiekankę ziemniaczaną.
Pokażę, że jak nic widać.
Co?
No mów.
Aha, i do tego będzie nam potrzebne tak. <laughs> Ziemniaki. Ser, śmietana, kiełbasa, cebula. Tu też mamy ziemniaki.
O.
No i to będzie wszystko. Tylko trzeba to jeszcze przygotować.
No właśnie, no, więc tak to będzie wszystko. <laughs> Miał wycinania, a wycinania.
No. Dobra, ja potrzebuję śmietnik.
Co?
Śmietnik, mogliśmy to najpierw przesunąć.
No jejku.
Dobra, czekaj.
To tu masz czystą.
Czekaj. Ej, nie można zasłonić.
No, ogólnie bałagan będzie w kuchni.
<laughs> Już jest bałagan. To jest mój nóż? Co? A nie, to. No. I kiełbasy kroimy na półksiężyce.
Tak.
I takie średniej grubości. Takie no. Nie wierzę.
Woda ogólnie na chwilę się będzie gotowała chyba.
<laughs> Hania.
No.
Hania.
Ja tego szukałam. Ja pierdzie. Michał.
Ej, to całą kiełbasę? Całą, nie?
Co?
Nie, dobra. Tyle im zostawiam.
No krój ładnie, krój, pracuj. Nagrywam, jak pracujesz, widzisz, będzie dowód dla potomnych.
Tak. Dobra, daj mi jakiś talerz.
I te lody tutaj.
Gdzie masz talerze?
W szafce.
Ej, woda, fuj!
Czemu ty śmieci dajesz do miski?
No bo to jest na śmieci.
Serio?
Będę mi tak stwierdziłam.
Ja bym tu dawała jakieś rzeczy, a nie śmieci. Śmieci do reklamówki.
Tu Michał daje jeszcze jedną.
Śmieci do reklamówki można byłoby dać.
Której? Dobra. Jezu, moje oczy!
A, cebula. No mi dała ziemniaki, no to teraz się męcz.
Powodzenia, ile to masz tych ziemniaków jeszcze na ćwiartki, na paski myślisz?
No dużo. Patrz na niego. Ej, nie patrz po cebuli.
Aha, <laughs> spoko, to mogłeś ty zrobić tą cebulę. Co ja miałam to pokroić?
Ja kocham robić, ja zawsze w domu takie Hania, no, cebula, okej.
<laughs> Co za hamak?
No to miskę zabrał.
<laughs> No za duży, no trzeba było jakoś go podzielić.
Jezu.
No co ty mi lodówkę wentylujesz? No mi lodówkę wietrzy.
Bo...
Ogólnie ta lodówka żyje własnym życiem, no nie? Aktualnie oddycha.
Hania.
A Wiktoria się robi czerwona. Ej, wygląda jak ta bluza. Wiktoria płacze.
Give this. No masz, możesz sobie zrobić.
A, w sumie.
Będę miał co powiedzieć, coś stąd brać. O Jezu!
Wow, kiedyś to jadłam.
Dobra, nie przybywam tu tyle ty, dobra?
Ja to przegrywam.
Ale zajebiste.
Ogólnie ja mam pytanie, Michał, jak ty nie umiałeś tym ubierać?
Ja umiałem, ale miałem inne wtedy.
Jak inne?
Ale ja nigdy ziemniaków prawie nie ubieram, to był mój pierwszy raz z ziemniakami, co ty myślisz?
Mój pierwszy raz.
Wiesz, jak się je wymiesza razem, to nie będzie tak.
Aha, ej, bo ty siedzisz, a ja stoję.
<laughs> Wygodnie. Ja z nowego poszłam.
Dopiero oglądać.
No ale będzie, no.
No. Ej, ty miałeś <laughs> robić, a nie jeść. Ja sobie pogadaj, ja idę umyć ziemniaczki. <laughs>
Jakby ktoś chciał autograf, to ten.
Gra.
Aha, dobra. Trzeba to umyć. <laughs> Czekaj, co ja chciałam powiedzieć?
No, to jakby nie było, to będziemy myć ziemniaki, no nie? <laughs> Potem jeszcze trzeba będzie nie obyć, tylko ten...
Pokroić plasterki.
Pokroić, tak?
Takie mniej więcej 3-4 cm.
I potem się ogarnie, co dalej będzie. No.
Słyszysz?
Słyszę.
Taka rozmowa.
No wiem.
Jest! No i przyjechał jeszcze jeden teraz chłop.
Nie trzaskaj tak furtką!
Ała! Fuck, ja nie mogę mieć...
Hej, właśnie ci pukałam przez okno, ale mnie nie słyszałeś.
Pukałaś się? Zajebiście. Zostawili nam Pepsi. I telefon. Ej, włącz kamerkę. Tylko... Czekaj, a to jest tak. Kotek. Czekaj, czekaj.
No to nie może być, no nie?
No, tak. Tylko czy tym razem wiesz, jak się włącza?
Aha.
Wcale to nie zepsułam, ale... Czekaj, ja ci olej wciągnę. I wiesz co? Już sprawdzam, Hania, przemiesz mi to?
Właśnie chcę.
Już sprawdzam.
Czemu ty to tym do ciasta robisz?
O, to jest fajne. Jezu, patrz jakie cute.
O kurde.
Jaki słodki.
Jak Hania ze mną zaśpiewa. Ale co?
Ale nie, to musi sama.
No to ja...
Na dwa ej, dobra, możemy zaśpiewać ten coś nie wiadomo, jak zawsze.
No to możemy...
Na dwa głosy.
No.
A.
Jezu, spaliłeś!
Nie.
Ej, zastanawiam się, czy cebulę też nie podgrzać.
No bo jest zimno już.
Mamusia pojechała do pracy, a muszę najpierw 2 godziny mam
Co?
Powtórz.
Patrzcie, jaki fajny kotek Michała. Onyx. Nie, nie chcesz, dobra.
Okej.
Dobra, ogólnie to jesteśmy po krótkiej przerwie, bo kamera wysiadła. I tak trochę, no, musiałyśmy poczekać, aż się trochę naładuje. To teraz podgrzejemy jeszcze trochę cebulę, bo jest, no, trochę zimna.
Już.
Przez ten czas już, no.
Na mikrofali ją.
Nie!
Tak.
Słuchaj, bo mnie gówno widać.
Co byś chciał?
Dobra, chwilkę będzie na... <laughs> chwilkę będzie na...
Będziemy mieli chwilę czasu, żeby poukładać
Tym. Wszystkie produkty.
tak do tego tu szklanego.
Tego trochę. No, właśnie.
Zanim się to podgrzeje, a my sobie to poukładamy.
No. I kotek przychodzi znowu. Co coś? Co byś chciał? Co tu jest ciekawego, co? No co? Co tu jest takiego?
Nie wnikaj, Michał, co tam jest.
O, nie, nie działa jednak.
Dobre, prawda?
Mhm. Za tłuste.
Ja nie wiem, jak to wyjdzie. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie.
Proszę dalej.
Miau! To ja będę robić przez 2 godziny.
Kotek robi papa.
Patrzcie, kotek robi papa, bo na dwór.
Bo ogólnie powinno być na plastrykach. Ale ich nie ma.
O, i jak poszedł. <laughs> O, stoi, patrzy.
Poszedł. On tak zawsze stoi, patrzy, myśli, co ma robić.
Właśnie moja mama myśli, że jestem
<laughs>
Myśli, co ma robić, nie?
No sam chciał wyjść, tak miauczył.
Bo młoda ma swoją kryjówkę, więc chodzi.
Aha, wszystko wyjaśnione.
Się chowa w takich krzakach. A ja się wczułaś w rolę reportera, widzę to.
Co?
Tak?
<laughs> Bo nie wiemy, co dodać jeszcze do tego, bo uznałyśmy, że trochę za mało tego jest. W sensie Wika uznała, że trochę za mało tego jest.
No bo jest za mało.
Bo w sumie wzięliśmy ziemniaków.
Ej, pa, ile on ma sera, Boże święty.
Jakby nie patrzeć, wzięłyśmy ziemniaków, a wszystkiego innego to tak trochę inaczej.
Ma tu gdzieś warzywa?
<laughs> Nie wiem. Może patelnię ma gdzieś.
To damy.
Co to jest?
Sera damy. Czekaj, bo jestem za niska, muszę wejść na krzesełko.
O!
Rzodkiewka? Nie.
No chyba, że chcesz.
Kto rzodkiewkę chce?
O, tu masz jakieś mięso jeszcze.
Ty musisz, naprawdę musisz wchodzić na ten.
Weź to. Ania?
Mięso?
No tak, bo jestem niska. A czy... Ej, nie nagrywajcie mojej dupy, co?
Podskoczysz mi? To nie jest trudne, ziomek.
Jezu.
Mam 1,58 m.
Mamy Abym się zwaliła z krzesełka. Dobra.
Ej, ale w sumie...
A!
Fuj.
<laughs> O jest.
Dupa! Ej, dobra, w sumie daj mi ten ser, a weź to. Nie wiem, jakieś warzywa czy coś?
Nie.
Marchewki nie masz?
Nie. Chyba że na ogródku coś jest, można i zobaczyć.
No to idź zobacz na ogródku, czy masz.
Chodźcie ze mną, Hania, chodź ze mną na ogródek.
O tego roku?
Aha, okej.
Wika też chodź, jak chce. Gdzie ty masz coś białego? To są te, co jedzą ryby.
Aha.
No. Ryby to jedzą. Wiesz, tam masz jedną taką wielką pomarańczową spasioną.
To jest ryba?
No.
Serio? A gdzie masz żabki?
I tu... Nie wiem, pewno gdzieś w liściach siedzą. Tu się coś rusza, to może coś tam. Hania, Patrz, tu macie truskawki, one trochę przegnite są już, ale były czerwone jeszcze niedawno.
No właśnie tego się trzymam Michała za to. Czemu nie jadłeś?
No jadłem. A tu co się stało? Co to jest? To jest jakiś...
Mokre!
To jest jakiś kaba...
Ja bym się bała, gdzie to masz.
Tu coś jest jakaś marchewka chyba.
Wika, idź tam, ja nie idę.
Ej, tu coś jest jakaś marchewka, nie wiem, czy to marchewka, czy nie.
Ja się ci powiem, czy to jest marchewka.
Kurwa, bo się
Albo pietruszka, albo marchewka.
Marchewka.
No to co, bierzesz?
No, tylko muszę to jakoś wyciągnąć.
Jedną. No normalnie ciągnij, umiesz ciągnąć.
Bo to...
Ale chyba więcej moglibyśmy dać jej tej cebuli.
No ja potem nie będę.
Ale dobra jest cebula.
No.
Szczypiorek też.
No to weź tą cebulę.
Tak, wiem, też pójdę i to, i to.
Ej, weź cebulę jeszcze pokrój ten.
Nie chce mi się.
No nie krójcie, Jezu.
Wait, wait a minute. Muszę szeru wyciągnąć. To, że jestem nisko, to nie moja wina.
Co to jest? A.
Czemu twoja lodówka żyje?
Czemu nie?
Bo to na koniec trzeba wlać.
Jezus, dobra, róbcie to, bo mi się już nudzi.
Trzymaj to, trzymaj to.
Ja chcę jeść.
No to... Ej, bo to spadnie.
Dobra, słuchajcie, ustawiamy na 180 stopni. Poczekaj.
No widzisz, on jest...
Patrz. I ile teraz? Na 50 minut?
55.
55.
Czekaj, jeszcze sprawdzę dokładnie.
No i działa. Także słuchajcie, nam się robi. Aha, dobra, tam nic nie ma. Spoko, to wpakujcie tam.
Nie wyjdzie z tego.
Wsadź to.
Pość, ja jestem nauczona.
Tak, tak, super.
Nie wiem, jakieś zasady.
Umiesz obsługiwać piec, super.
Czekaj, źle to.
Jak źle! To na tym się daje zawsze.
Bęk. Czemu?
+1.
Ja zawsze... No.
Też na tym wysuwanym.
Ale...
No tak zawsze na tym daję też.
Robione.
Wygląda ślicznie.
A ja wam powiem, czy jestem dobry.
Nie pytam się, czy są do...
Wygląda, słuchajcie, ślicznie.
Muszę być.
Dawaj.
Czemu czymś takim?
A może na talerzu damy to?
Ale poczekaj, on sprawdza, czy są kartofle
No właśnie to damy na talerze.
Nie, są dobre.
dobre, tak?
Ja.
To był szczypiorek.
To jest por.
Mój szczypiorek, debilu, tak?
Serio?
Wygląda jak pork.
Mura mi kładź jak najwięcej, będziemy razem konsumować.
Znaczy bynajmniej ja mam takie w domu, nie?
Dobra, powiem tak, może to jest...
Słuchajcie, to będzie nasz pierwszy wspólny obiad.
I ostatni.
No masz rację, ostatni.
Oparzyłam się.
Coś... Weź mi też widelec, mordo.
Czemu ty nie rękami?
I give this. Jedzcie i pijcie, no.
Z tego wszyscy to jest bowiem wasze jedzenie, które przygotowali się dla nas.
Co?